Proszę Państwa, nie tylko ta czterdziestka ma takie dylematy. Przekroczyłam czterdziestkę. I żachnęłam się ostro. Żałość ciasno zaciska supełek. Strach zawładnął myślami. Gula dusi niewąsko. Licho łypie i w kołach się śmieje. <laughs> Prawda macką przywiera, niczym as do szulera. Cztery dychy tykają jak bomba. Przeszalałam i w szale przegapiłam, cholera. Teraz jęczę i mędzę jak miągwa. Przekroczyłam czterdziestkę i skurczyłam się w sobie. Nowa liczba uwiera jak zadra. W sercu fiołki wciąż kwitną, pachnie maj w głupiej głowie, lecz metryka wciąż tyka do diabła. Ziąb przeszywa na wylot, ręce drżą, serce więdnie, niepotrzebna się czuję jak kalosz. Bo w pogoni za słońcem, roztargniona niezmiennie, zapomniałam na amen wyjść za mąż.
Proszę Państwa, Lidka mówiła do Państwa słowami Renaty Cygan z Londynu. To moja koleżanka też, która napisała ten smutny wiersz. Ja obiecałam, że jej słowa zabrzmią tutaj na tej scenie kabaretowej. Płaczą, płaczą, wylewają łzy, że zapomniały wyjść za mąż. A mężatki? One dopiero tworzą z łez oceany. No? I to przechodzi z pokolenia na pokolenie, tak? Widzisz? No, prawda. Zgadza się. Przychodzi, proszę Państwa, mąż do domu, wraca nad ranem, żona bardzo zła warczy, pokazuje zegarek. A on mówi, kochanie, ty wiesz co, ty się ciesz, że to ja jestem twoim mężem. Bo jak mój dziadek wracał do domu, to babcia mu kalendarz pokazywała. Proszę Państwa, zatem niech żyje wolność. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. I panienka stara, i panienka młoda. Zaśpiewacie? Niech żyje wolność, wolność i swoboda. I panienka stara, i panienka młoda. Tak jest!